No dobrze. Także witam wszystkich Państwa, ja nazywam się Justyna Salmanowicz i w dzisiejszej rozmowie RODM Olsztyn porozmawiamy z panem profesorem Marcinem Chełminiakiem z Instytutu Nauk Politycznych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie. Pan profesor jest ekspertem do spraw międzynarodowych, a szczególnie polityki wschodniej. Tematem naszej dzisiejszej rozmowy będą ostatnie wydarzenia w Rosji oraz wyrok skazujący Aleksieja Nawalnego, lidera rosyjskiej opozycji, na pobyt w kolonii karnej. Witamy, panie profesorze.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
W ostatnich dniach opinia publiczna żyła tematem procesu karnego opozycjonisty Aleksieja Nawalnego. Sprawa to dotyczy nie tylko wewnętrznych procesów w Rosji, z pewnością będzie miała wpływ na sytuację międzynarodową i geopolityczną na świecie. Zatem, panie profesorze, zacznijmy od początku. Czy powrót Aleksieja Nawalnego do Rosji, gdzie delikatnie mówiąc obecne władze nie są mu przychylne, był zaskoczeniem?
Znaczy, dla osób, które no, znają się na rosyjskiej scenie politycznej, są ekspertami, dla części z nich ten powrót Nawalnego nie był zaskoczeniem, bo trudno sobie wyobrażać, żeby Nawalny, będąc za granicą na emigracji, mógł efektywnie prowadzić dalej swoją działalność opozycyjną, antyputinowską. Ci, którzy wyjeżdżali z Rosji, uciekali przed reżimem Putina i do dzisiaj pozostają na emigracji, zwłaszcza w Wielkiej Brytanii, ale nie tylko, no to ci opozycjoniści, oni już nie mają wielkiego wpływu na to, co dzieje się w samym państwie rosyjskim. Dlatego paradoksalnie powrót do Rosji, gdzie od razu Nawalnego wsadzono do więzienia, można powiedzieć, aresztowano, no był z perspektywy jego walki jako opozycjonisty działaniem racjonalnym. On może nie do końca zrozumiałym dla wszystkich, tak, że człowiek się no, sam wpakował do więzienia, można powiedzieć, bo na pewno wracając do Rosji Nawalny musiał się liczyć z tym i liczył się z tym, że będzie zatrzymany, aresztowany, a potem może mu grozić no, nawet kilka lat więzienia, tak jak, jak wiemy, to jest teraz mm, ponad trzy lata wyrok, tak, a realnie do odsiedzenia ma dwa lata i chyba osiem miesięcy w kolonii karnej.
Pamiętajmy również, że komentatorzy raczej byli zgodni jeszcze przed posiedzeniem sądu co do skazującego wyroku rosyjskiego opozycjonisty. Jak pan skomentuje decyzję sądu? Czy obecna władza Federacji Rosyjskiej mogła sobie pozwolić na inny wyrok niż więzienie dla Nawalnego?
To znaczy ten wyrok dotyczy, pamiętajmy, sprawy sprzed kilku lat, czy odwieszenia też wyroku, tak, w kwestiach pewnych przekrętów, tak, finansowych, czy rzekomych przekrętów finansowych, który dopuszczał się Nawalny. Natomiast dla Putina sytuacja jest na pewno niekorzystna, sytuacja związana z powrotem do Rosji, bo Putin nie miał dobrego wyjścia, tak, bo możemy sobie darować już tutaj rozważania, czy ten wyrok jest słuszny, czy nie. Ten wyrok to nie jest wyrok sądowy tak wydane w państwie, gdzie sądy są niezależne od władzy, tylko ten wyrok jest po prostu realizacją pewnej woli władzy. Ale Putin był w trudnej sytuacji, no bo gdyby pozostawił Nawalnego w Rosji na wolności, to to miałby człowieka, który dalej prowadziłby działalność jako vloger, bloger w internecie, mobilizowałby ludzi do protestów, a z kolei no, zamykając Nawalnego do więzienia, tak, no, zrobił z niego męczennika, tak, zresztą męczennikiem się stał w momencie mm, próby otrucia, tak, przechorował to ciężko, natomiast no, teraz dalej będzie taką funkcję pełnił, już siedząc w kolonii karnej, także tutaj no, Putin był między młotem a kowadłem, tak, no, moim zdaniem Putin sobie nie mógł pozwolić tak na to, że Nawalny wracając do Rosji jest człowiekiem, który swobodnie chodzi po, na wolności i swobodnie realizuje swoją taktykę polityczną.
Dziękuję za tę opinię. A teraz na koniec poproszę jeszcze o krótką konkluzję. Co może nas czekać dalej w związku z wyrokiem skazującym opozycjonistę na więzienie? Chodzi mi tu zarówno o politykę wewnętrzną Rosji, obecnie tam ruchy demokratyczne i opozycję, ale też reakcję światowej polityki, podejście do tematu Unii Europejskiej oraz Stanów Zjednoczonych. Poproszę o komentarz.
Tutaj zależy od tego, co się będzie działo z samym Nawalnym w tej kolonii karnej, bo no teraz jest bardzo duża odpowiedzialność na całym systemie bezpieczeństwa, który podlega Putinowi, żeby nic się nie stało. Bo każdy wypadek, naprawdę wypadek niesprowokowany przez, przez służby specjalne rosyjskie, bo pójdzie na konto Putina, tak, że, że Nawalnemu jednak coś się stało w wyniku działań osób, które podlegają obecnemu reżimowi. Natomiast w przypadku Rosji zobaczymy, jak będzie wyglądała sytuacja związana z tymi protestami, czy one dalej będą wybuchały, dalej będą trwały w różnych częściach Rosji, bo widzimy, że te protesty naprawdę one są od Władywostoku aż po zachodnie regiony Federacji Rosyjskiej. No i zobaczymy, jak długo ta opozycja antyputinowska będzie przy Nawalnym, który będzie w kolonii karnej stać. Wydaje mi się, że, że, że te protesty tak szybko, szybko nie miną, że, że, że ten bunt jest naprawdę realny. Natomiast ten bunt sam sobie władzy nie zmieni, tak? Tutaj w samej Rosji, żeby, żeby ludzie bliscy Nawalnemu, czy sam Nawalny kiedyś przyjął władzę, to oprócz protestów społecznych musi być przetasowanie wewnątrz obecnego układu władzy, czyli jakaś grupa polityków, ludzi ze służb specjalnych, resortów siłowych, oligarchów, którzy po prostu no, porzucą Putina, e, czy, czy obóz Putina tak szerzej i postawią na nowego konia, tak, którym no, mógłby być Nawalny, ale to dzisiaj jest oczywiście bardzo, bardzo, bardzo mało prawdopodobne. I teraz w przypadku Zachodu, no to ja podejrzewam, że będzie klasycznie, no, oburzenie, e, które już jest e, w ustach wielu polityków, przywódców krajów Unii Europejskiej, w Stanach Zjednoczonych, no ale poza głosami oburzenia, no trudno przypuszczać, żeby za tym poszły jakieś realne sankcje, na przykład kolejne sankcje na Rosję, ostrzejsze sankcje. No moim zdaniem tutaj no, Zachód, dopóki Nawalnemu nic się nie stanie, no raczej pozostanie przy tych właśnie deklaracjach oburzenia, sprzeciwu, krytyki władz rosyjskich, sądownictwa rosyjskiego, a ta polityka między Zachodem a Rosją będzie toczyła się na, na, na jakby drugim torze, tak, to interesy niektórych państw Unii Europejskiej związane z energetyką rosyjską, no dalej będą szły swoim torem, a, a, a z drugiej strony oczywiście no, ta krytyka tego, co się stało z Nawalnym, już jest i ona pewnie jeszcze będzie, natomiast jeżeli ta krytyka nie będzie przekuta w jakieś konkretne sankcje, konkretne mm, działania przeciwko nie całej Rosji, tak, ale przeciwko osobom, które, które są najmocniej umocowane w tym reżimie, no jeżeli to, to, to nie nastąpi, to tutaj trudno się spodziewać, że żeby ta odsiadka Nawalnego jakoś wpłynęła na relacje między, między Zachodem szeroko pojętym, czyli Unią Europejską, NATO, Stanami, a, a Federacją Rosyjską.
Fajnie, to dziękuję bardzo za rozmowę i ocenę sytuacji. Naszym dzisiejszym gościem był pan profesor Marcin Chełminiak z Instytutu Nauk Politycznych Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie, który podzielił się z widzami RODM Olsztyn swoimi spostrzeżeniami na temat ostatnich wydarzeń w Moskwie z udziałem Aleksieja Nawalnego. Naszym widzom dziękuję za poświęcony czas i zachęcam do subskrybowania naszych kanałów RODM Olsztyn w mediach społecznościowych. Pozdrawiamy z Olsztyna i do zobaczenia.
Do widzenia.